Po emisji ostatniego odcinka odezwało się do mnie sporo osób, które zadały dodatkowe pytania dotyczące mechanizmów w zegarkach. Dzisiaj na nie odpowiem, ale zanim się to stanie, uzupełnimy poprzedni TikTalk o kilka informacji o dodatkowych modułach i funkcjach bardzo często spotykanych w zegarkach. Niechże się zacznie odcinek. Witajcie w kolejnym odcinku TikTalk, jedynego programu o zegarkach na polskim YouTubie, w którym co środę przedstawiam Wam mnóstwo zegarkowych porad, ciekawostek i informacji. Również dzisiaj, dlatego jeśli dopiero teraz odkryliście ten kanał, to zostańcie ze mną dłużej i subskrybujcie. Ja nazywam się Krzysiek Humeniuk, a ten odcinek będzie niejako kontynuacją poprzedniego, ponieważ mechanizmy w zegarkach, oprócz pokazywania aktualnej godziny, posiadają również dodatkowe funkcje, które powszechnie nazywa się komplikacjami. I tam, gdzie koronka albo inna koperta rzeczywiście mogły brzmieć źle i z niczym się nie kojarzyć, tak w tym przypadku komplikacja to faktycznie coś skomplikowanego. Termin ten odnosi się przeważnie do zegarków analogowych, w których poszczególne funkcje przedstawione są bezpośrednio na tarczy i określa, jakie dodatkowe moduły wskazań, sygnalizacji czy też możliwość wykonywania dodatkowych funkcji posiada konkretny czasomierz. I realnie tak jest, bo każda komplikacja wymaga modyfikowania mechanizmu zegarka po to, by był, a jakże, bardziej skomplikowany, a przez to bardziej funkcjonalny. Komplikacja jest jak aplikacja w telefonie. Poszerza możliwości każdego zegarka, dlatego zegarmistrzowie od setek lat wymyślali nowe udoskonalenia, które pojawiały się w ich czasomierzach i ułatwiały życie użytkownikom. Ja opowiem Wam o kilku z nich, które spotkacie nawet w niezbyt drogich zegarkach kwarcowych oraz, rzecz jasna, w droższych czasomierzach. Lecimy! Zaczniemy od bardzo powszechnej komplikacji, czyli kalendarza. Ten pojawia się w wielu zegarkach i w swojej najprostszej formie wskazuje aktualny dzień miesiąca. Sporo mechanizmów pokazuje także dzień tygodnia, jak na przykład w moim Seiko. W tym przypadku można ustawić dwa języki, angielski i hiszpański. Istnieją także bardziej skomplikowane datowniki, takie jak roczny, ale zdecydowanie najbardziej złożoną komplikacją jest wieczny kalendarz, który oprócz podstawowych wskazań uwzględnia także długość miesiąca oraz lata przestępne i w przeciwieństwie do datowników w tańszych mechanizmach nie trzeba go regulować w zależności od liczby dni w miesiącu. A to oznacza, że jedno z kół zębatych werku obraca się raz na 4 lata. Wiecie po co? Żeby umożliwić pokazanie się 29 dnia lutego.
Coś fantastycznego.
Kolejną komplikacją, która bardzo często pojawia się w zegarkach, jest chronograf, czyli przyrząd do odmierzania czasu, potocznie nazywany też stoperem. W przeciwieństwie do zegara służącego do ciągłego pomiaru czasu, chronograf odmierza jego odcinki. Można go więc włączyć, zatrzymać oraz wyzerować, a wyniki prezentowane są na tarczy i dodatkowych subtarczkach. Jest to przydatna komplikacja i bardzo ciekawa, bo nadaje zegarkowi sportowego charakteru. Skoro jesteśmy już przy cyferblacie, to warto w tym miejscu wspomnieć o dodatkowych elementach, które również pojawiają się w zegarkach i dla wielu ludzi są bardzo atrakcyjnymi dodatkami. Jednym z takich dodatków jest wskaźnik rezerwy chodu, zwykle obecny na tarczy jako jedna z małych subtarcz, na której przedstawiony jest aktualny stan napięcia sprężyny naciągowej w automatycznym czasomierzu. Informuje on o tym, jak bardzo sprężyna jest w tej chwili naciągnięta i jak długo zegarek będzie w stanie chodzić. Pełni funkcję analogiczną do wskaźnika stanu baterii w smartfonie czy komputerze przenośnym. Fajna i przydatna opcja, która w wielu tańszych mechanizmach niestety nie pojawia się zbyt często, a mogłaby. Jedną z ciekawszych komplikacji jest także wskazywanie aktualnej fazy księżyca oraz pory dnia. Taka funkcja pojawia się zwykle w klasycznych zegarkach i prezentowana jest w postaci małej, obracającej się tarczy, na której naniesiono ozdobne symbole reprezentujące różne stany księżyca bądź inne ciała niebieskie. Ta komplikacja pełni jednak raczej funkcję dekoracyjną, ale za to przykuwa wzrok i świetnie prezentuje się na tarczach wielu zegarków. Jedną z przydatnych funkcji jest także alarm, ale jego działania nie trzeba raczej omawiać. Za to warto powiedzieć kilka słów o mechanizmach GMT, czyli ciekawej i coraz bardziej powszechnej komplikacji pozwalającej na ustawienie drugiej strefy czasowej. Jest to możliwe dzięki dodatkowej wskazówce godzinowej, zwykle zaznaczonej innym kolorem, którą użytkownik jest w stanie ustawić na dowolną godzinę i która porusza się wraz z pozostałymi wskazówkami. W ten sposób nie ma problemu z jednoczesnym odczytaniem czasu w Polsce i na przykład w Stanach Zjednoczonych bez konieczności przeliczania różnicy czasu. Ale wszystkie te funkcje poza wiecznym kalendarzem to z punktu widzenia zegarmistrzów żaden wyczyn, bo prawdziwe komplikacje dopiero przed nami. Mowa tu o repetierze i tourbillonie. Repetier to bardzo złożona komplikacja, dzięki której zegarek na żądanie wskazuje aktualną godzinę za pomocą dźwięków wydawanych przez niewielkie młoteczki uderzające w drut rezonansowy. Jest to bardzo stary wynalazek sięgający czasów, w których ludzie nie znali jeszcze prądu, ale wciąż jest bardzo przydatny, na przykład niewidomym. Wyróżnia się kilka rodzajów repetiera. Kwadransowy, półkwadransowy czy pięciominutowy, ale zdecydowanie najbardziej złożonym jest mechanizm repetycji minutowej, ponieważ wybija godziny, kwadranse i minuty. Dzięki temu, wsłuchując się w sekwencję uderzeń, użytkownik jest w stanie bez problemu dowiedzieć się, która jest aktualnie godzina. Na przykładzie tego zegarka 10 godzin, 3 kwadranse i 13 minut. Jest 10:58. Tak działa mechanizm repetycji minutowej. Ostatnią komplikacją, wyjątkowo atrakcyjną dla oka, jest tourbillon. Z francuskiego tourbillon oznacza trąbę powietrzną i faktycznie może ją nieco przypominać, bo w zegarkach mechanicznych Odnosi się do balansu i wychwytu umieszczonych w klatce dokonującej pełnego obrotu wokół swojej osi w ciągu 60 sekund. W zależności od pozycji zegarek może się spieszyć albo późnić. Tourbillon został stworzony po to, by niwelować wpływ grawitacji na niesymetrycznie wyważony mechanizm balansu zegarków kieszonkowych, używanych niegdyś głównie w pozycji pionowej. Dzięki niemu czasomierz chodzi precyzyjniej. Tourbillon składa się z kilkudziesięciu części i może obracać się nawet w trzech płaszczyznach, jak na przykład Giro Tourbillon firmy Jaeger-LeCoultre. Przy okazji warto wspomnieć, że namiastkę tourbillonu można spotkać także w chińskich zegarkach, ale miłośnicy czasomierzy prześmiewczo nazywają takie wynalazki mianem dziurbijonu. Dzięki rozmaitym komplikacjom współczesne zegarki potrafią zachwycać wyglądem i imponować możliwościami. Chronograf, wieczny kalendarz czy wskazanie rezerwy chodu to kilka udoskonaleń mechanizmów, które interesują nie tylko fanów zegarków, ale są także hołdem ku pamięci wielkich zegarmistrzów poprzednich epok i ciekawym rozwinięciem funkcji czasomierzy, szczególnie w czasach, kiedy urządzenia cyfrowe dominują nad tradycyjnymi. Korzystając z okazji, że pod poprzednimi odcinkami i na Facebooku pojawiło się kilka wiadomości z pytaniami, postaram się na nie odpowiedzieć. Piotr pisze: jakie powinno być prawidłowe umiejscowienie zegarka na ręce? Są jakieś zasady? Kiedy nosimy koszulkę lub marynarkę, zegarek dobrze wygląda, gdy jest maksymalnie blisko nadgarstka, żeby był widoczny. Gdy nosimy t-shirt, nie wygląda to zbyt dobrze. Generalnie nie ma zasad co do prawidłowej pozycji na nadgarstku. Chodzi przede wszystkim o to, żeby było wygodnie i komfortowo. Są ludzie, którzy preferują paski i bransolety mocno zaciśnięte na przegubach, innym z kolei odpowiadają zegarki, które swobodnie przesuwają się po przedramieniu i są zapięte dosyć luźno. Jest to sprawa bardzo indywidualna, także w kwestii wyglądu. Możesz więc nosić zegarek, jak tylko Ci się podoba. Pamiętaj jednak o tym, że przez zbyt ciasno zapiętą bransoletę możesz połamać teleskop, albo w gorszym przypadku urwać ucho koperty lub wygiąć ogniwa. Warto więc znaleźć złoty środek i nosić zegarek tak, aby było wygodnie. Inny Piotr napisał: zastanawiam się nad automatem. Brakuje mi odpowiedzi na pytanie, czy ręczne nakręcanie automatu koronką psuje automat, czy łatwo jest rozkręcić automat po jego nieużytkowaniu i co ogólnie sprawia, że kondycja mechanizmu jest dobrze utrzymywana. I dwa, czy z naprawą automatu nie jest tak, że mechanizm w razie awarii po prostu się wymienia zamiast go naprawiać, co kosztuje więcej niż w przypadku kwarcu. Pokutuje mit, że nie powinno się nakręcać zegarka automatycznego koronką. Zegarmistrzowie nie widzą w tym większego problemu, ale z jakiegoś powodu takie przeświadczenie utrzymuje się wśród użytkowników. Odpowiedź jest prosta. Ręczne dokręcanie automatu nie psuje mechanizmu, a błędne zrozumienie tego tematu wynika z budowy niektórych mechanizmów. Takie werki jak Seiko 7S26 czy Orient 48743 nie posiadają opcji dokręcania koronką, stąd nie można ich nakręcać, ponieważ takiej funkcji nie obsługują.
Całą resztę, jeśli się da, bez obaw można dokręcać koronką. Kwestia ponownego startu zegarka po okresie dłuższego nieużywania również nie jest problemem, bo takie zegarki jak na przykład automaty Seiko wystarczy wziąć do ręki i kilka razy nimi poruszać. Ewentualne problemy mogą wystąpić w przypadku starych zegarków, które nie pracowały od kilku lub kilkunastu lat. Wtedy rzeczywiście może pojawić się ryzyko, że taki czasomierz nie wystartuje i konieczna będzie wizyta u zegarmistrza celem nasmarowania mechanizmu, który po tym czasie mógł jednak nieco wyschnąć. Generalnie zegarki powinny pracować cały czas, zarówno mechaniczne, jak i kwarcowe. Oleje i smary znajdujące się wewnątrz nie będą wtedy narażone na wyschnięcie, bateria w przypadku zegarka kwarcowego też nie powinna się wtedy wylać i przez to uszkodzić mechanizmu. Krótko mówiąc, lepiej używać niż nie. Natomiast co do naprawiania zepsutych mechanizmów. Niestety nie jestem zegarmistrzem i to właśnie ich trzeba by zapytać o zasady postępowania w przypadku zepsutych mechanizmów. Według mojej wiedzy dużo łatwiej naprawić zegarek mechaniczny od kwarcowego. Jeśli zepsuje się mikroprocesor w kwarcowym czasomierzu, naprawa takiego podzespołu jest bez sensu i wymienia się wtedy cały mechanizm. Napędy mechaniczne nie wymagają za to takich ingerencji. Czasami wystarczy wymienić sprężynę albo dokładnie wyczyścić mechanizm, żeby zegarek odżył. Poza tym serwis dużo bardziej się opłaca. Co w przypadku, kiedy zepsuje się werk w Rolexie albo Omedze? Wtedy wymiana całego mechanizmu na nowy mija się z celem. I to tyle w tym odcinku TikTalk. Mam nadzieję, że się podobało oraz dowiedzieliście się czegoś ciekawego i przydatnego. Pytanie na dziś brzmi, którą komplikację mechanizmu uważacie za najbardziej potrzebną? Odpowiedzi zostawiajcie w komentarzach. Tam też piszcie swoje pytania i opinie dotyczące tego odcinka oraz całego programu. Jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał po więcej takich filmów jak ten. Zaznaczcie też dzwoneczek poniżej, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Widzimy się na blogu, Facebooku, Instagramie i Twitterze. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Kolejny TikTalk już za tydzień, w środę o godzinie 10. Do zobaczenia.